This morning, but I can taste you on the tip of my tongue, on the tip of my tongue. Alarm without no warning.
Aniu, jak do nas trafiłaś?
You're by my side and we've got smoke in our lungs.
Trafiłam do Was w taki troszkę dziwny sposób, bo nie sama się starałam.
We've got
Dostałam od córki kilka treningów w prezencie. I w ten sposób trafiłam na treningi indywidualne.
Cudownie. Aniu?
A ja, wyobraźcie sobie, drogie panie, że namówiła mnie ta oto pani Ania.
Uwaga! To?
Ania jest moją w ogóle byłą teściową. Zadzwoniła i mówi, słuchaj, chodzę na takie fajne ćwiczenia, no może byś też chciała. No ja bardzo chętnie, bo dawno już nic nie robiłam ze sobą, także z przyjemnością skorzystałam.
Aniu, w takim razie jakie były Twoje obawy? Bo domyślam się, że jakieś tam z tyłu głowy mogły być.
No obawy były, ponieważ ja już dawno nic nie robiłam. Wielokrotnie próbowałam jakichś ćwiczeń, nawet jogi czy siłowni, ale to wszystko jakoś tak bardzo szybko mnie zniechęcało. No i po prostu darowałam sobie już takie wszelkie wyjścia na ćwiczenia, ale no tutaj pani, która <laughs> jest starsza trochę ode mnie, no zarekomendowała, że jest super absolutnie, no więc no głupio mi było nawet odmówić.
Tak, bo najpierw zaczęła w ogóle chodzić sama Ania, a dopiero Ania druga dołączyła po pewnym czasie. No dobra, czyli były jakieś obawy, a jak udało się nam te obawy rozwiać?
Tak. No to już, Madziu, za Twoją <laughs> sprawą, ponieważ no jesteś w ogóle no, świetną trenerką, <laughs> świetną dziewczyną, świetną kobietą. No, ćwiczenia są bardzo ciekawe przede wszystkim, odprężające. Ja po prostu poczułam, że no, dodają mi skrzydeł do takiego normalnie codziennego życia. <laughs>
Super, właśnie o to chodzi. Zatem Aniu, w takim razie jakie były Twoje obawy i jak udało się nam je rozwiać?
Moje obawy polegały na tym, że ja ćwiczyłam już wcześniej, bo ćwiczę za późno, wiadomo, ale od 8 lat mniej więcej. I kiedy <laughs> córka dała mi tutaj ten prezent, więc pomyślałam sobie, no po co mi, przecież chodzę na ćwiczenia, przecież ona o tym wie, no i po co mi to jeszcze jakieś następne ćwiczenia?
Nigdy nie jest za późno. Zawsze jest dobry moment.
No ale skoro dostałam, no to idę. Moje obawy skończyły się szybciutko, bo jak zobaczyłam dziewczynę, z którą mam ćwiczyć, <laughs> piękną, elegancką i do zjedzenia, taką,
<laughs> Oj, Aniu.
I wtedy sobie pomyślałam, a muszę to wykorzystać. No i co? I chodzę nadal na wszystkie inne ćwiczenia. W ogóle ćwiczę około 6 godzin w tygodniu. Ale te ćwiczenia indywidualne, można tak powiedzieć, to królowa moich wszystkich ćwiczeń.
Aha, super.
Bo na tych ćwiczeniach dowiaduję się, dlaczego tak ćwiczę, czego nie mogłam zrobić na ćwiczeniach takich grupowych. A więc pytam, bo no jesteśmy bardzo blisko, wiadomo. Więc pytam, dlaczego to jest tak, dlaczego to robię. Moje ciało dopiero przy tych ćwiczeniach odżyło i moje ciało zaczęło współpracować ze mną. I polecam wszystkim, mimo mojego wieku. Cieszę się, że tu jestem. Cieszę się w ogóle ze wszystkich tych ćwiczeń, ale z tych bardzo, bardzo. Dodają mi energii do wszystkiego. Do pracy, którą jeszcze wykonuję, do tych ćwiczeń właśnie i do wszystkiego innego.
No, przede wszystkim
Żyć się chce po prostu.
Tak,
<laughs>
super, super.
chętnie przychodzę, bo jest tu wspaniała atmosfera. Przychodzę chętnie, bo się spotykam właśnie z Anią, bo się spotykam <laughs> z Magdą, czekam na te ćwiczenia, uwielbiam je.
Z Madzią.
No to właśnie warto wspomnieć o tym.
Polecam wszystkim i polecam wszystkim w takiej kondycji, jaką ja mam w tej chwili.
Zdecydowanie, zdecydowanie. No dobra, no to w takim razie dziewczyny, zdradzimy, w jakim jesteście wieku, żeby zainspirować tutaj nie tylko osoby w waszym wieku, ale też młodsze, bo ja bym chciała powiedzieć, że wy już wypracowałyście taką kondycję, że nie jedna nastolatka naprawdę wam powinna zazdrościć. Ania, jaki wiek?
Mój wiek to 74, ale to tylko kalendarzowy.
Oczywiście, a na ile się czujesz?
A czuję się, no może 40, 45 i na pewno nie jedna 40-latka nie dałaby ze mną w tej chwili ćwiczyć rady.
<laughs> Tak jest, dobrze, Ania.
A ja 2 dni temu skończyłam 51. <laughs>
Woo! I jak się czujesz?
No, ja się czuję rewelacyjnie. No, widziałaś, Madziu, jak ja tutaj przyszłam, to mimo że nie byłam nigdy jakimś takim otyłym człowiekiem, bo
Ale generalnie bardzo fajne efekty i tak osiągnęłaś, nie?
tak. To ciało w ogóle zupełnie inaczej funkcjonuje. Jest inny ruch. No, daje to, no te ćwiczenia dają po prostu Ja to zawsze mówię, radość. Dla mnie i dla mojego organizmu, dla mojego ciała. I ja to widzę.
Tak.
<laughs>
Super. To wideo jest po to, żeby zmotywować osoby, które wciąż gdzieś tam boją się, wciąż mają jakieś właśnie takie stopy w swojej głowie przed rozpoczęciem aktywności fizycznej, albo kiedyś ćwiczyły, ale zaprzestały i nie mogą się na nowo zmotywować. Co byście, moje drogie kobiety, powiedziały takim osobom, które no, wciąż nie mają tej motywacji, żeby zacząć?
Zaczynajcie. Będziecie mieć energię taką, jak ja mam.
Zdrowie!
Będziecie mieć świadomość swojego ciała. Będziecie organizować swoje zajęcia sprawniej na pewno. Jest to potrzebne nie tylko, przede wszystkim dla siebie, ale nie tylko. Dla rodziny, dla otoczenia i dla wszechświata całego.
Aniu, super.
No właściwie sama nie wiem, co jeszcze miałabym dodać. Chcecie zatrzymać młodość, to po prostu przyjdźcie tutaj do dziewczyn i ćwiczcie, ćwiczcie, ćwiczcie. Naprawiajcie swoje ciało, ale i ducha również.
Tak, tak. Ja bym chciała dodać jeszcze, że nie trzeba od razu na głęboką wodę, bo tutaj moje drogie kobiety chodzą 2 razy w tygodniu po 25 minut, więc wydawałoby się, że to jest tak niewiele, a jednak wystarczająco, żeby właśnie poczuć się lepiej w swoim ciele, żeby mieć efekty, bo i zarówno Ania, i druga Ania obie osiągnęły bardzo dużo. Zresztą mamy nagrania, mamy zdjęcia, mamy fit testy, po których widać, że i kondycja się poprawiła, i siła się poprawiła, wytrzymałość się poprawiła, no i przede wszystkim samopoczucie i sylwetka. Także słuchajcie, małymi krokami, nawet można raz w tygodniu zacząć, 2 razy w tygodniu też będzie super, nie musicie od razu na głęboką wodę, także zapraszamy Was serdecznie. I dziękuję bardzo. Piąteczka, piąteczka, super,
Dzięki.
Dzięki.
ekstra.